Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, witam was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na Demon Hunterze, na serwerze 38 polskim, na moim main koncie oczywiście. Troszeczkę dzisiaj pogadam o tym koncie również, ale przede wszystkim chciałem się dzisiaj skupić na, można powiedzieć, innym graczu i przy okazji omówić pewną taktykę, którą zastosował na swoim również Demon Hunterze. Powiedzmy, można powiedzieć, że trochę takim rywalu dla mnie z pewnej perspektywy, jakby na to spojrzeć. Zastosował ciekawą taktykę, o której zaraz powiem. Została ona przetestowana w końcu, więc wreszcie mogę o tym nagrać film, bo już chciałem to zrobić od dawna, dawna, ale chciałem poczekać na rezultaty tego wszystkiego. No i te rezultaty właśnie w ten weekend miały miejsce, więc myślę, że możemy to już teraz przejść do tak naprawdę analizy tych rezultatów, kiedy już mamy to czarno na białym gdzieś tam. No i przy okazji oczywiście opowiem o DH-u, jakiś tam legendarny loszek, myślę, że sobie zerkniemy, jak to tam wygląda, ale to potem, to są rzeczy drugorzędne w tym filmie, jest dużo, dużo ważniejsza sprawa, więc myślę, że od razu sobie do niej przejdziemy, więc na samym starcie łapka w górę, subskrypcja na kanale, jeżeli jesteście nowi, jeżeli podoba wam się content, który robię, to oczywiście zachęcam do zostawienia subka, standardowo, bo dużo osób po prostu tego nie robi. A więc tak, o co chodzi, słuchajcie, co się w ogóle wydarzyło w ten weekend? Otóż wydarzyło się to, że gracz o niku xbombay z serwera 41 niemieckiego, którego wam już w tym momencie pokazuję tutaj, ups, muszę troszeczkę scenkę, dobra, myślę, że może tak być, myślę, że będzie ok, nie? Chyba wszystko w miarę widać. Dobra, może jednak nie aż tak wszystko, to dajmy sobie, o tak, o, dobra, dajmy. No dobra, poprawię już całkiem, <laughs> niech będzie tak. Mamy gracza Bombay z serwera 41 niemieckiego, czyli serwera, który startował równo z 38 polskim. Co ciekawe, te serwery wychodziły w tym samym czasie dokładnie. Wychodziły one 3 kwietnia 2024 roku. No i mamy tutaj Demon Huntera, powiecie, ładny level, fajna postać i tak dalej. Jak pewnie nie śledzicie bardzo tej polskiej i zagranicznej sceny Shakes and Fidget, to powiecie, że no spoko, ładne konto, ładny level, ale co w związku z tym? No, ten gracz jest, słuchajcie, graczem, który wbił rekord 500 poziomu na Demon Hunterze. Jak pamiętacie, ja również po ten, znaczy nie szedłem po ten rekord, ale również byłem, powiedzmy, blisko osiągnięcia tego rekordu, bo ja na swoim Demon Hunterze wbiłem to jako druga osoba na świecie, właśnie po tym graczu xbombay. No i co się z tym wiąże? Jeżeli oczywiście nie pamiętacie tego, to odsyłam was do starego, starego filmu naprawdę na kanale sprzed 2 lat już praktycznie, w którym właśnie ten 500 poziom wbijam. Tam również porównuję moją postać z jego na końcu, tam w 50 którejś minucie filmu, więc warto sobie to zobaczyć, jak to się jest oczywiście ciekawe, jak to się pozmieniało wszystko w czasie.
No ale tak. Ale po co o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że jest to bardzo istotne. Jak on ten 500 poziom tak szybko wbił, że wbił to jako pierwsza osoba. No oczywiście zastosował taktykę stopowania lochów, tutaj również odsyłam do filmu o stopowaniu lochów, nie będę się na ten temat wypowiadał, ale generalnie macie, słuchajcie, wykres oczywiście expa, wiadomo, w pewnym momencie ten wykres zaczyna spadać, w związku z tym chcemy przestać stopować lochy, żeby ten proces spadku expa z misji troszeczkę zatrzymać. No i klikamy lochy w pewnym momencie, więc no oczywiście przyspieszamy ten spadek tego expa. W związku z tym aktualnie po kliknięciu lochów najczęściej po prostu gracze przechodzą na golda, bo nie opłacało się wcześniej klikać tych lochów, jeżeli chcieli iść dalej na expa, tak? No bo tego expa będzie tylko i wyłącznie mniej, więc to było nieopłacalne. W związku z tym przechodzi się na golda po klikaniu lochów, najczęściej koło tego 500 poziomu, i ja podobnie zrobiłem również na moim Demon Hunterze, tutaj również przeszedłem na golda na 500 poziomie, chociaż ja przeszedłem bardziej na taką hybrydę, nie wybierałem tylko i wyłącznie zawsze golda, raczej wybierałem misję głównie pod golda, ale jednak czasem jak coś na expa było spoko, ten cap golda się nie marnował, to również brałem misję czasem na lekko na expa, ale raczej, tak jak mówię, hybryda, bardziej jednak zdecydowanie pod golda grałem. No a gracz Bombay tak nie zrobił. Gracz Bombay tak nie zrobił. On zastosował bardzo, bardzo ciekawą taktykę, czyli wbił 500 poziom po klikaniu lochów, chyba nawet 504 dobił po tym klikaniu, docisnął 504 poziom i czy tam 503, no i na tym 504 poziomie znowu zaczął stopować lochy i grał cały czas dalej pod expa, także na pierwszy rzut oka można by powiedzieć, że taktyka trochę nie ma sensu, no bo przecież po to stopujemy po to klikamy te lochy, żeby nie po to, żeby zmniejszać sobie ilość expa z misji, tylko po to, żeby po prostu golda zwiększać i na niego przechodzić, tak? No ale nie, Bombay zagrał inaczej, <laughs> zastopował te lochy po prostu jeszcze raz, tak jakby drugie stopowanie lochów zrobił i grał dalej na expa, jakby nic się nie wydarzyło, tak? Na tym polegała ta taktyka mniej więcej, jest to myślę, że dość proste. No i grał sobie tego expa cały czas na 500 plus poziomie. Oczywiście ilości expa na 500 plus poziomie są już bardzo, bardzo niskie i to raczej ma średnio sens, jak się przekonamy, ale zaraz, zaraz również przejdę do statystyk. No jak widzicie, wpisał sobie już w opis, że ma pierwszy 600 level na Demon Hunterze na świecie, no bo tak naprawdę nikt nie ma jak mu zagrozić w tym momencie. Przynajmniej na to wygląda. Więc no, jak wbiję mu kalendarz tak dalej, to dobije sobie ten 500, ten 600 poziom jako faktycznie pierwsza osoba na świecie. I generalnie ta taktyka jest niezbyt opłacalna, chyba że tak jak tutaj Bombay, zależy nam tylko i wyłącznie na rekordzie. Jeżeli nie zależy nam na tym, że nasza postać była jakaś najmocniejsza i tak dalej, jeżeli nam nie zależy na na innych rzeczach. Nawet jeżeli nam zależy, słuchajcie, na expie, to ta taktyka nie jest zbyt dobra, no bo po prostu wtedy lepiej podtrzymać te lochy, nie wiem, zacząć sobie na 370, trzymać do 550 i dopiero kliknąć sobie lochy i wbić 600, nie? Więc ta taktyka również dla graczy na expa nie jest zbyt, zbyt sensowna, bo można to rozegrać lepiej. Ta taktyka jest tylko sensowna, jeżeli chcemy zgarnąć zarówno rekord 500, jak i 600 poziomu na danej klasie, no jak idziemy po prostu po rekordy, to tylko i wyłącznie to ma gdzieś tam jakikolwiek sens. No i teraz przejdźmy może do porównania, przejdźmy może do porównań, do oceny tego wszystkiego, jak to tutaj możemy określić. Jeżeli chodzi o expa, to aktualnie, jak widzicie, Bombay ma do mnie w tym momencie, znaczy ode mnie 9 leveli przewagi. Co ciekawe, ja również troszeczkę expa w lochach jeszcze mam, więc myślę, że będzie to raczej 8 leveli przewagi, może nawet ponad 8, no ale jednak będzie to raczej bliżej 8 poziomów przewagi niż 9, także jest te 8-9 poziomów przewagi, jeżeli chodzi o expa. No a jak to wygląda, jeżeli chodzi o tego golda, tak? Jeżeli chodzi o te statystyki, bo to również jest bardzo, bardzo istotne. Pamiętajcie, weźcie pod uwagę to, że ja nie jestem graczem, który idzie 100% golda, więc tych statystyk mógłbym jeszcze więcej wycisnąć, jakbym tak szedł, a levela prawdopodobnie bym za bardzo nie stracił, może z 1 czy 2, nie? No ale jednak, porównajmy w tym momencie. Ja, słuchajcie, mam 95,5 tysiąca zręczności i 34 tysiące wytrzymałości, więc no mamy powiedzmy praktycznie 30, praktycznie 130 tysięcy podstaw, jeżeli chodzi o zarówno zręczność, jak i wytrzymałość. A u Bombaja jak to wygląda? Ups, nie tutaj, a dobrze, dobrze kliknąłem, wszystko się zgadza. A u Bombaja mamy 53 i 53, no i pół, tak? Czyli mamy 107 tysięcy. Jest to, no jest to, słuchajcie, 23 tysiące podstaw w plecy, 23 tysiące podstaw w plecy, co oczywiście jak doliczymy, są to same podstawy, tak, więc jeżeli oczywiście doliczymy sobie wszystkie bonusy od potki, od petów, od EQ i wszystko, to się wszystko stakuje procentowo, 25% na przykład taka potka daje, jak sobie to wszystko doliczymy, to jak widzicie, robi się jednak dość spora, no przepaść, robi się spora przepaść tych statystyk. Ogólnie już tutaj, jak widzicie, po 150 koła, czyli 300 koła, gdzie tutaj u mnie, no, u mnie już wychodzi grubo ponad 300, już wychodzi tutaj 350, tak, tych statystyk, tysięcy oczywiście, więc no jest to jednak spora ilość, jest to duża ilość. No i pytanie, czy te 8-9 leveli ma sens, szczególnie no jeżeli pamiętacie ten odcinek z 500 wbijałem 500 levela u mnie, to ja tam miałem do Bombaja jeszcze jakieś 2000 statystyk w plecy. Nie dość, że przeganiał mnie w tamtym momencie przeganiał mnie o 4 levele, to jeszcze przeganiał mnie o 2000 statystyk, a aktualnie przegania mnie około 8-9 leveli i ma w plecy 23 tysiące podstaw, także Możecie sami się zastanowić, czy ta taktyka ma sens. Jest tutaj jeszcze jeden czynnik, którego nie uwzględniłem, a mianowicie to, że ja kalendarza nie stopuję, mimo tego, że pewnie powinienem, ale jednak tego nie robię na tym moim Demon Hunterze. To Bombay najprawdopodobniej, z tego co wiem, ten kalendarz stopował, w związku z czym również tego expa zgarniał zdecydowanie więcej. Jakbym ja stopował kalendarz, myślę, że spokojnie byłoby to około tych właśnie 8, nawet może 7-8 leveli przewagi do mnie, tak? Jeżeli byśmy chcieli tak obiektywnie ocenić tą taktykę, jeżeli ja robiłbym wszystko poprawnie, tak jak Bombay, myślę, chociaż też nie wiem, czy on robił wszystko poprawnie, ale tak mi się jednak wydaje, to myślę, że właśnie te 7-8 leveli ta taktyka jest w stanie nam zapewnić przewagi, powiedzmy, w stosunku do osób, które przejdą na tego golda, więc tak myślę, że obiektywnie 8 leveli obiektywnie to jest właśnie to, co możemy dzięki tej taktyce uzyskać, także tracimy 8 leveli, zyskujemy tam około, zyskujemy 8 leveli, tracimy około 30 tysięcy podstaw i no i pytanie, czy to nam się zwróci, nie? Bo wiadomo, jeżeli Bombay teraz będzie grał do 700, 800, to mnie przegoni w tych statystykach. Jeżeli ja bym szedł 100% na golda i on szedł 100% na golda, to jak najbardziej on mnie tutaj będzie przeganiał, tak? Stopniowo, powolutku, wiadomo, ale za, nie wiem, 3 lata już pewnie ta różnica expa zaniknie, znaczy ta różnica golda zaniknie, a różnica expa raczej niezbyt zaniknie, nie? Raczej dalej będzie trzymał tą różnicę expa, więc no tak bardzo, bardzo jakby odbiegać w przyszłość to wiadomo, że wyjdzie mu to na plus, ale raczej no w tym momencie niezbyt to ma sens, no i też od razu trzeba powiedzieć, że trzeba powiedzieć, że właśnie ta taktyka po prostu jednego stopowania lochów tylko dużo, dużo później w tym przypadku by oddała po prostu dużo, dużo więcej statystyk, jeżeli chodzi o przyszłość, bo tutaj już by była różnica, nie wiem, pewnie z 20 czy nawet 30 poziomów różnicy w expie. Oczywiście przepaść golda też by była większa, no ale jednak odrobiłoby się ją w, myślę, krótszym czasie, tak mi się wydaje przynajmniej. Więc tak się prezentuje ta taktyka. No i dajcie znać w komentarzu, co o niej sądzicie, bo jestem ciekawy waszych opinii bardzo na ten temat. Jest to bardzo, można powiedzieć, że nowatorska technika i jestem ciekawy, czy jeszcze znajdzie gdzieś zastosowanie u jakichś graczy innych. Zobaczymy, jak to będzie tam wszystko wyglądało. Jestem naprawdę ciekawy. Oczywiście gratki dla Bombaja za ładny push, bo chyba wbił z 582 poziomu na 598, czyli chyba z 16 leveli wbił, więc też bardzo, bardzo ładny wynik. No ale jednak do tej 600 troszeczkę niestety tam zabrakło, nie? Troszeczkę to źle wyliczył, tam brakło, no widziałem, że ma tam jakieś w ogóle 0% na lochy praktycznie teraz, więc no coś tam poszło nie tak z wyliczeniami, ale jednak się i tak udał ładny push, więc myślę, że ten 600 sobie szybko dobije. No a my, mam nadzieję, że zaraz po nim oczywiście, no bo my też nie rywalizujemy tylko pierwszego polskiego Demon Huntera z 600 poziomem, ale również rywalizujemy o pierwszy 600 poziom na naszym serwerze, tak, na 38 polskim, no bo tutaj Georgia, gdzie tutaj jest Georgia, Georgia, Georgia nam siedzi na ogonie bardzo mocno, cały czas półtora, no niecałe dwa levele przewagi cały czas tylko trzymamy. Nie wiem, jak ona stoi z lochami, być może również jakieś stopowanie tutaj zaczęła robić. Wiem, że idzie też troszeczkę bardziej na expa teraz niż na golda. Mamy tutaj 126 tysięcy, więc troszeczkę straty do mnie. Z tym chyba z około 2-3 tysiące straty w podstawie jest, gdzie no ja kiedyś traciłem tam z chyba nawet parę tysięcy do niej, także jest ta różnica. Więc widać, że Jory tutaj ciśnie tego golda, znaczy ciśnie tego expa, ale zobaczymy, czy to wystarczy, no bo ja wiadomo, jako jedyny na tym serwerze stopowałem lochy, co prawda niezbyt udanie, niezbyt mądrze, jak na tamte czasy, no ale wiadomo, w tamtych czasach to jeszcze nikt nie wiedział za bardzo, jak to się robi, i jako jedyny na tym serwerze w ogóle to robiłem, tak? Więc stąd też moja przewaga w expie jeszcze się utrzymująca. No ale Georgia, tak jak mówi, leci tego expa bardziej niż ja, więc powoli, powoli będzie mnie gonić, ale zobaczymy, czy to goni przed 600, czy już po. Dobra, tyle jeżeli chodzi o takie ciekawostki tutaj wyliczeniowo-shakesowe. Ciekaw jestem, czy lubicie takie tematy, czy raczej wolicie Enter i klikanie lochów. A propos lochów, to myślę, że teraz możemy sobie od razu do legendarnego lochu przejść. Jeżeli chodzi o to konto w ogóle, to ja, słuchajcie, pamiętacie, że kupiłem grzybki, kupiłem dużo, dużo grzybków na Black Friday i chciałem je właśnie wykorzystać na legendarny loch, ale z tym się jeszcze wstrzymuję z racji na to, że słuchajcie, za 5 dni mam expa, znaczy mam poziom z kalendarza, w związku z czym wbiłem sobie z niego 590, a legendarny loch dalej będzie wtedy stał, więc ja przebiorę się na legendarny loch na sam koniec, żeby na tym 590 poziomie wymienić sobie to EQ, no i już szykować się powoli, powoli pod poziom oczywiście 600, tak? Pod poziom 600, żeby już na nowym ekwipunku klikać lochy i tak dalej. No i też wiadomo, że teraz mam stary ekwipunek, więc w sumie tym bardziej mam troszeczkę słabsze staty, słabsze ogólne staty w porównaniu do Bombaja, no bo on tam już jest cały przebrany i tak dalej, nie? Więc ja jeszcze nie jestem, mam starą broń tam sprzed 20 chyba leveli czy jakoś tak, więc tutaj jeszcze spokojnie, spokojnie sobie możemy to nadrabiać, więc dokończmy sobie tego runa, słuchajcie, dzisiaj na odcinku. Ja tutaj chyba tylko raz weszłem, to jest w ogóle pierwsze moje podejście i pierwsza się wywaliłem, tak to wygląda, więc wejdźmy sobie dalej i zobaczmy, co nam tutaj ten legendarny loch zapewni. Ogólnie moje takie pierwsze wrażenia, bo w weekend nic nie nagrywałem z tego, słuchajcie, byłem na Słowacji z dziewczyną i naprawdę fajny, fajny, fajny city break nam wyszedł. Znalazłem chociażby gaśnicę mojego autorstwa. <laughs> A propos ostatnich wydarzeń z ostatniego tygodnia w Sejmie. Mam nadzieję, że to <laughs> nie była ta gaśnica. Dobra, totalny off-top wleciał. No ale tak, no tak jak mówię, nie było mnie w weekend, więc Niestety, ale z tego legendarnego lochu nie grałem, nie nagrywałem go. No i dzisiaj właśnie mam nadzieję, że to sobie zrobimy. Weźmy sobie to i tak będziemy się teraz bili ze wszystkimi, więc jakiś tam kluczyk nam się przyda. A to osłabienie nam nic szczególnie nie zmienia, więc możemy sobie to wziąć. No i tutaj chyba potworkę nie będziemy brali. Dobra, musiałem sobie podpiąć słuchawki, które się odpięły. Dobra, lecimy dalej. Myślę, że teraz zobaczymy w sumie, na ile podejść to przyjdzie, to nam wyjdzie. Dobra, sprzedajemy wszystko. Na weekendu Wiedźmy już nie ma niestety, przegapiłem, ale następny weekend sprawdzałem, również ma być Wiedźma. Mam nadzieję, że coś nie zmieni, a więc również będzie można bardzo, bardzo ostro podociskać sobie ten legendarny loszek wtedy. Dobra, mamy fajne itemki. Wszystko w ogóle max runki praktycznie nam poleciało, co ciekawe, więc to sobie może zostawię chwilowo, żeby to możemy nawet rozmontować, a to sobie zostaje chwilowo, bo to max runka może któremuś z pachołków się potem to przyda, nie? I po prostu wymienimy. Dobra, co tu wziąć? Błogosławieństwo w beczkach, ale pułapki wywołują, to nie. Tu to jest bardzo fajna runka, więc myślę, że sobie ją weźmiemy. No i epickich kufrów, żeby się nie pojawiały, to też raczej nie chcemy, więc bierzemy tą oto runkę i lecimy dalej. Lecimy dalej. Tutaj. Myślę, że no, mam nadzieję, że przynajmniej na jakąś małą ilość runów to zrobimy, żeby nie było przypału na odcinku. Wiadomo, na odcinkach to zawsze wychodzi niezbyt dobrze <laughs> do przechodzenia legendarnego lochu, niezbyt szczęśliwie, że tak powiem. No ale na razie jest dobrze, na razie jest dobrze, na razie nam jakoś tam to idzie. Oj, nawet te ucieczki nam wychodzą coś. Kurczę, nie mamy żadnej runy na ucieczki, a patrzcie, jak spierdzielamy ładnie. <laughs> Nice. W ogóle tak mi się podobają te, słuchajcie, nowe grafiki tutaj. Chociaż akurat jak jest ten pokój z klucznikiem, to trochę mam takiego mindfucka, wam powiem, że jak są te wszystkie postacie z tyłu, to trochę nie wiadomo, co się dzieje, bo tutaj zawsze była taka ładna komnatka, tu były drzwi, a teraz jest taka pusta przestrzeń z dużą ilością ludzi, więc troszeczkę tego klucznika się nie rozpoznaje, no ale generalnie jeżeli chodzi o wszystkie inne grafiki, to naprawdę mi się bardzo, bardzo podoba właśnie tutaj to tło, jak są ci przeciwnicy, ci ludzie w tle i tak dalej. No jest to fajne i przede wszystkim ta animacja śniegu dodaje takiego fajnego vibe'u świątecznego, że bardzo, bardzo to lubię naprawdę i jest to zmiana zdecydowanie, zdecydowanie na plus. Dobra, skończył nam się buffik, więc teraz będziemy <laughs> spierdzielankę robili, ale nie wiem, na ile damy rady. Dobra, jeszcze troszeczkę uciekniemy. Okej, udało się. No, jakie pomalowane paznokcie tam były. Okej, mamy no nic przydatnego dla nas. Dobra, to sobie sprzedajemy wszystko. Nic przydatnego niestety, no bo już nie powalczymy z aktualnym HP, ale coś nam te ucieczki tak dobrze idą, że ja nie wiem w ogóle, co tu się wyprawia, tak szczerze. No, dotarliśmy sobie do bossa w ogóle. No i na tym bossie wywalimy, wiadomo, ale dotarliśmy w ogóle do niego, co ciekawe. Dobra, wywaliliśmy się, zbijmy bossa i zobaczymy, jakie będą runki. Dobra, tutaj epiki to sobie wezmę po prostu do EQ. No i jakie są runki? Jakie są runki?
To nas ciekawi bardzo. Mniej, no chyba średnie runki. To odpada. Ta runka jest ok, więc myślę, że sobie ją weźmiemy. No i potwory za drzwiami to nie. Po prostu troszeczkę mniej przedmiotów będzie nam leciało, to spoko, może być. My chcemy to zrobić po prostu na jak najmniej podejść, nie? A nie na jak na... Nie farmimy na razie z tego jakoś szczególnie golda. No otworzę, jak już tu wszedłem, to jest Ultimate edycja, więc otworzę. Trudno. To chyba w sumie zrobiłem sprzecznie niż akurat mówiłem w danym momencie, no bo mówiłem, że na jak najmniej podejść, a aktualnie troszeczkę przypał się z tego zrobił, bo widzę, że się wywalamy przez to tak naprawdę, że to otworzyłem. No ale trudno, ale trudno. Jedno odrodzenko mniej, jedno odrodzonko w plecy, no do przeżycia. Także jazda. Mało kluczy mamy niestety, to jest troszeczkę minusem, no ale też te ucieczki nam wychodziły, więc coś za coś tak naprawdę. Dobra, wejdźmy tu, okej, dobra, to pół biedy, tym razem nie robię tego błędu, już tego nie otwieram. Tu pytajnik, okej. No musimy jakoś do klucznika się przedostać, czy nas to zabije już? Nie. Okej, lecimy dalej, no to już nas wywaliło. No widzicie, no takie są podejścia właśnie na odcinkach, nie? Że się tutaj odradzamy i odradzamy w kółko. Dobra, mamy tutaj pudziany, więc lecimy sobie z nimi, trzeba te klucze teraz nadrobić do ostatniego etapu. No i myślę, że sobie spokojnie jeszcze zbijemy bossa na tym HP, no niestety pułapki akurat oczywiście muszą się trafiać. O, ale trzy klucze z koła, pięknie. Oczywiście mam włączone zmniejszenie animacji, bo moim zdaniem tak jest chyba ładniej. Możecie dać znać w komentarzu, czy wygracie z animacją, czy bez animacji. Ja raczej wolę chyba tak się dość szybciej klika, a te wszystkie grafiki tak i tak można ładnie podziwiać, więc ja chyba wolę jednak jak jest tak. Dobra. Weźmy może sobie, czy brać ucieczki, czy brać drzwi. Wezmę chyba sobie drzwi, bo tutaj no kluczy tak nie będziemy już zdobywać żadnych, a tutaj te klątwy zawsze mogą na jakieś nieprzyjemne wskoczyć, więc wezmę drzwi wyjątkowo. Normalnie brałem raczej ucieczki. O, super, leczenie, bardzo, bardzo dobrze. No i teraz już biorę w większości drzwi. Okej, no walczyć nie planuję, ale to też się może przydać. Dobra, lecimy tutaj. Ucieczki muszą jakieś nam siadać, bo inaczej będzie źle. Dobra, ucieczki siadają, bardzo dobrze, bardzo dobrze. No tu niestety nie, ale już chyba będziemy mieli zaraz spokój z klucznikiem. Nie mamy pokoju z klucznikiem, ale dobra, jest przejście i jest pokój z klucznikiem, pięknie. No i szukamy teraz 6 kciuczków, wiadomo, musimy troszeczkę tutaj leczenia dla nas znaleźć, więc nic poza tym nas nie interesuje. I mam nadzieję, że to poleci w miarę szybko, bo jak nie, to troszeczkę niedobrze. Troszeczkę, troszeczkę niedobrze. No, come on, come on. Gdzie tu... O, jest, dobra. Sukces. No i teraz uciekamy, uciekamy.
Ja nie mogę, jaki fail tutaj został wykonany przeze mnie. Co tu się wydarzyło? Jak mnie to zbiło? Przecież ja miałem z 20 parę procent HP. Ja miałem z 20 parę procent HP i mam, kurczę, runkę. Mam runkę na zmniejszone obrażenia od potworów. To tak nawala w tej edycji? Wcześniej tak nie nawalało, przysięgam, no. <laughs> No dobra, to prawdopodobnie tym samym mamy z 0 odrodzeń, mamy kolejne 2 do zrobienia, więc brawo ja w takim razie i lecimy dalej, lecimy dalej. No dobra, tu nas troszeczkę to myślę, że uratuje już, ale dalej jest spora szansa, że się wywalimy. No jest bardzo duża taka szansa, że bossa nie przejdziemy już. No kurczę, zobaczcie, co tu się w ogóle dzieje, czemu te potwory aż tyle biją na tym ostatnim etapie? Naprawdę, w poprzednich edycjach one biły dużo, dużo mniej. I to tak zdecydowanie dużo mniej, więc no jestem troszeczkę zdziwiony z tego powodu, ale dobra, jest jakieś leczenie, więc jest powiedzmy jakikolwiek potencjał na to, że jeszcze do tego bossa się dostaniemy i go zbijemy. No i nie mamy już kluczyków, uciekniemy, nie uciekniemy, więc chyba boss nas zbije, co? Nie zbił, dobra, udało się. No i pierwszy legendarny przejazd na 7 razy pierwsze podejście, no klasyczne podejście na odcinku, nie? Jest to klasik dość, no ale dobra. Otwieramy i patrzymy, co tutaj mamy. Mam nadzieję, że nie będzie broni, bo broń bym chciał jednak na wyższym poziomie dostać, ale okej. Buty, rękawice i okej, i klata, okej, bardzo fajnie, bardzo fajnie, nie ma broni, <laughs> co brzmi dość absurdalnie, no, ale ja jestem z tego powodu zadowolony. I na razie to chyba będę sobie zostawiał w tym EQ, tak myślę. Na razie to sobie zamieńmy tutaj. Tutaj temki mogę w ogóle sprzedać, te zwykłe, bo to nam zajmuje trochę miejsca niepotrzebnie, więc sprzedam. No i fajnie, mamy 3 itemki plus 48, 42, więc to są już fajne, fajne ilości. Naprawdę jak na ten etap gry, naprawdę uwierzcie mi, że jak dostawać plus 40-50 na przedmiotach, to jest bardzo, bardzo fajna, fajna liczba. I myślę, że nawet plus 50 na brońce może tutaj wlecieć, także fajny będzie buścik. Jak to sobie powymieniamy wszystko, tu oczywiście gemiki czekają już dużo, dużo lepsze. Już zobaczcie, tutaj miałem taki, o, tu jest, kurczę, tak rekordowy gem, 1999, 2000 gemik, nie? No to na pewno wleci sobie na brońkę. Już tutaj czekam, bo te gemy mam po 1900, niektóre nawet lekko lepsze, to jakieś 1800 jeszcze, ale no to też będzie ładny buścior. Na pewno to nas wzmocni z kopalni 78. Generalnie wiadomo, że kopalni powyżej tam no tak 70 mniej więcej się nie opłaca zbytnio budować, ale ja chcę po prostu, zostałem ten skarbiec na razie, ja chcę po prostu sobie postawić kopalnię na setkę, zrobić osiągnięcie. Chcę zobaczyć tą setną kopalnię u mnie i robię to po prostu czysto for fun. Wiem, że jakbym robił skarby, bym mógł tego golda więcej odkładać do wiedźmy, bym miał troszeczkę lepsze statystyki i tak dalej. I wyszłoby mi to generalnie na plus niż ulepszenie kopalni, z której gemy już nie będą wcale dużo lepsze. No ale tak jak mówię, gierka będzie przyjemnością dla mnie. Jest to ten sam powód, dla którego chociażby nie skipuję kalendarza, bo wiem, że z moją szybkością klikania często by ta taktyka niezbyt wychodziła, a też musiałbym się mocno powstrzymywać i jakoś kontrolować, a nie po prostu sobie wchodzić i klikać for fun to na co akurat mam ochotę, więc też również z tego to wynika, ale każdy wiadomo może mieć podejście jakie tylko chce, to jest gierka, bawimy się i tak dalej. No więc ja Wam tymczasem dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału na kanale. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie o łapeczce w górę, subiku i też pytanie do Was, czy chcecie po prostu w następny weekend, jak będę klikał legendarny loch na tym koncie, czy chcecie z tego legendarnego lochu długi, długi odcinek po prostu na kanale z tak naprawdę wydawania tych 5000 grzybków, czy jednak taki długi odcinek Was niezbyt interesuje i raczej byście go nie chcieli. Dajcie znać w komentarzu, a tymczasem ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, do następnego. Siemaneczko.